Kate Mioddleton czuje się zdradzona przez księcia Wszystko przez serial Harry i Meghan. Kate Middleton jest zbulwersowana dokumentem Netflixa. Okazuje się, że kontrowersyjny dokument Harry i Meghan, który jest od niedawna dostępny na Netflixie, wzbudził niemałe emocje nie tylko wśród widzów, ale także i u samych royalsów. Zachowaniem księcia Harry'ego w szczególności zawiedziona jest Kate Middleton. Jak informuje magazyn U S Weekly, żona Williama czuje się zraniona i smutna. Nie może bowiem uwierzyć w to, co zrobił jej brat jej męża. W bijącym rekordy popularności dokumencie wyprodukowanym przez giganta streamingu Meghan Markle i Harry oskarżają brytyjską rodzinę królewską o rasizm. Zarzucają także royalsom spiskowanie przeciwko Amerykance i wykorzystywanie tego do przykrycia innych afer. W dodatku Harry zasugerował, że jego brat miał romans z Rose Hanbury i regularnie zdradzał swoją żonę. Nie mieli problemu z tym, żeby kłamać w obronie mojego brata, ale mieli z tym, by mówić prawdę w mojej obronie, oznajmia w pewnym momencie książę. Okazuje się, że oskarżenia księcia Harry'ego wyjątkowo nie spodobały się samej Kate. Żona Williama nie wierzy w bezpodstawne zarzuty, w dodatku czuje się mocno zraniona. Tym bardziej, że przez pewien czas utrzymywała z bratem Williama bardzo dobre i bliskie relacje. Kate czuje się zraniona i zdradzona przez to, że Harry mógł jej to zrobić, zwłaszcza że oni byli wcześniej tak blisko, ujawnia anonimowy informator w rozmowie z U S Weekly. To nie są jedyne słowa, które dotknęły księżną. Jak podają amerykańskie media, Kate nie ma zamiaru komentować oficjalnie dokumentalnego serialu Netflixa. Nie chce dać satysfakcji jego twórcom. Brytyjscy dziennikarze także mocno krytykują serial Harry i Meghan i zarzucają twórcom stronniczość oraz przeinaczanie faktów. Zabawną wpadkę dostrzegli reporterzy dziennika The Sun. W jednej ze scen widzimy tłum fotografów czekających rzekomo na Meghan i Harry'ego. Okazało się to jednak zgrabnym fotomontażem, bowiem ten fragment pochodzi z uroczystej premiery. Kropka filmu o Harrym Potterze. Jakby tego było mało, sekwencja wycięta z nagrań premierowego pokazu ekranizacji przygód popularnego czarodzieja została nakręcona w dwa tysiące jedenastym roku. A więc wtedy, kiedy Sussexowie jeszcze się nie znali. To jednak nie koniec manipulacji. Kolejne nieścisłości daje się zauważyć w drugim oficjalnym trailerze nowej produkcji Netflixa.
Scena pokazująca dziennikarzy rozmawiających z Meghan i Harrym tak naprawdę pochodzi z konferencji prasowej modelki Katie Price. Z kolei fragment, który ma udowadniać, że para jest prześladowana przez nachalnych paparazzi, to w rzeczywistości materiał, który został nagrany w trakcie ich wizyty w R P A. Towarzyszyli im tam tylko trzej wcześniej zaakceptowani reporterzy. Wygląda na to, że Kate Middleton może być zniesmaczona nie tylko oskarżeniami, ale także poziomem całej produkcji, która miała pokazać całą prawdę o królewskiej rodzinie. A roi się od błędów i niedorzeczności.